E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bongo, to jest Mass Effect. Chyba za dużo mówić nie muszę. A to są pomioty,
To za...
które są w chuj silne.
A! Nie mam tarcz!
What the... No, a tamto mi przypaprał. E, dobra, olać, olać to przywitanie.
Będzie ładnie się palić.
Te shity najlepiej z ręki rozwalać. Fuck, nie trafiłem. U, dobrze, że do mnie nie dotarło. One są najsilniejsze.
Następny.
Ja bym je wziął jako priorytet.
Trafienie.
Masz. Dobra, zmienimy sobie broń. Bo tą dużą nie zdziałamy. Weźmy sobie tą. Tu mi się hakowanie S I nie przyda za bardzo. Hmm, dobra. Tu mi się ammo, pamiętam, zawsze kończyło. Pam, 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 pam. Dobra.
Normandia, słyszycie mnie?
Tu Joker. Słyszymy cię, komandorze, choć sygnał jest słaby.
Eddie, możesz uruchomić wieże obronne kolonii?
Błędy w oprogramowaniu kalibracyjnym łatwo naprawić, ale pełne uruchomienie wież wymaga czasu. Zalecam postawę obronną. Nie będę w stanie zamaskować zwiększonej wydajności generatora.
Zbieracze odpowiedzą siłą, żeby nas powstrzymać.
Masz jeszcze jakieś cenne rady?
Tylko jedną. Nadciągają posiłki. Zalecam trzymać broń w gotowości.
Dobra, przyda się ta rada. Jak zauważyliście, pod-, poprzedni odcinek był w lepszej jakości, ten również jest.
Przejmuję kontrolę.
Kurde, tym, tym czymś to na odległość dużych obrażeń nie zrobię.
Nic nas nie powstrzyma.
Dokładnie.
Wow. Oh fuck.
Jeśli będę musiał roznieść cię na strzępy, zrobię to.
Dobra. Co to jest? To jest celem organicznym. Dobra, przyda się.
Nie oprzesz się.
I weźmy cię na spalenie.
Martwi są bezużyteczni.
Dobra. Sam jesteś martwy, będę. Znaczy będziesz za chwilę. Matka, ale ty brzydki jesteś. Oni mi pomagają, czy nie? No,
Obchodzę zabezpieczenia.
no nie mogę przeładować, fuck, nie, a, nie mam ammo.
Dążę do aktywacji awaryjnej.
Dobra, weźmy sobie to.
Trzymaj wieżę obronną.
Chodź tu. Nie umiem tym strzelać, fuck. Co pamiętam, często ginąłem zawsze. Cholera.
Przejmuję kontrolę nad tą formą.
Nie, tu snajperka jednak najlepsza jest, jakby nie patrzeć.
Zajmę się tym osobiście. Jest twoim przeznaczeniem geny.
Tutaj w tym...
To zadaje ci.
Wow, ale mi przypabrał. W tym odcinku spotkamy bardzo osobę, którą lubię od pierwszej części, normalnie kocham ją. Znaczy, ko... Dobra, za dużo powiedziane. Uwielbiam tą postać. Mowa tu o Kaidanie Alenko, tak. Za chwilkę powinniśmy się z nim spotkać.
Wycofanie wrogów wątpliwe. Nadciągnięcie posiłków prawdopodobne.
O, o. Ogniwa tam są. Dobra, przydadzą się zaraz. Tutaj będziemy znowu walczyć z tymi grubymi.
Procedura aktywacyjna zainicjowana. Baterie Guardian naładowane w czterdziestu procentach.
O, idą, idą, idą.
Posiłki! Miło, że nas zauważy.
To mi tak przypaprał. Ej, Garrus, żyj!
Straciłem tarczę!
Fajnie, od czego ja to?
Zajmę się tym osobiście.
O, ja rypię, dednę, dednę, prze... Kurde, zginę. Ty Garrus, co jest z Garrusem? Coś się stało? Garrus się zbugował.
To zadaje ci ból. Czeka cię unicestwienie.
Baterie Guardian W sześćdziesięciu procentach.
Ta fajnie, warto wiedzieć.
Synchronizuję protokoły celownicze z systemami normalnymi. Musisz dalej chronić wieżę.
Staram się, jakbyś nie widziała.
Oto z czym walczysz.
Dobra.
Dobrej zabawy.
Um... Kurde, no musiał tą tarczę walnąć. A ten co robił? Tarcza się tu? Ach, nie za bardzo potrafię te pistolety obsługiwać, ale Garrus się coś mi zwiesił chyba.
Dobrze.
Uwaga! Wkrótce będzie ich więcej.
Ej. Garusiu.
Nie strzelaj, Shepard!
Dobra, Garrus mi się zbugował. O Jezu, te są najgorsze, zapomniałem o, o nich. Je ciężko zabić.
Już idę.
Gdzie on jest tu?
Szkoda, że stoję pod wiatr.
Eddie, potrzebujemy tego systemu.
Kolejny! Nie podchodzić za blisko!
Dobra, tu się nam przyda to badziew. O, i teraz nie ma sensu go rozwalać.
Baterie Guardian naładowane w stu procentach. Mam nad nimi kontrolę.
Dobra. Najgorzej z tą barierą. What the... Szybko poszliście się dedać.
Atak nieskuteczny. Zalecam coś innego.
O, teraz, dobra.
Strzelam pociskiem obalającym!
Otwieram ogień z baterii do statku zbieraczy.
Wiem, że strasznie dużo ammo mi na to pójdzie. No ale to jest nieuniknione.
Cel odporny. To problem.
Dobra, jeszcze jedna taka rundka i powinien tu zginąć. Dobra. Weźmy Garrus przypapraj mu i jazda teraz, szybko, szybko, szybko. A, zdążę, zdążę. Zdążyłem? Kurde, ammo, ammo mi się kończy. To ciężkie. Tak, dobra. Weźmy sobie to. Co do mnie strzela? Wszystko, dobra. Ta misja nie jest taka trudna, ale e, czasami mogą zajść z każdej strony i to niezbyt dobrze się kończy.
Wycofują się!
O, nawet przy tych wybuchach, przy tych scenach mam dużo F P S-ów. Aż piętnaście.
Nie mają powodu, żeby tu zostawać. Większość kolonistów...
Nie, nie pozwólcie im odlecieć!
Nic nie poradzimy. Już po nich.
<clears throat>
Mają tam pół kolonii, Egana i Sama i Lilith. Zróbcie coś do diabła!
Nie chciałem tego. Zrobiłem co w mojej mocy.
To i tak bardzo dużo, Shepard.
Shepard! Zaraz, znam to nazwisko. Pewnie, że cię pamiętam. Jesteś jakimś tam wielkim bohaterem przymierza.
Kurwa, widmem pierwszym ludzkim.
Komandor Shepard, kapitan Normandii, pierwsze ludzkie widmo, zbawiciel Cytadeli.
No. Owszem, to ja.
Delanie, stoi przed tobą prawdziwa legenda i duch.
Straciliśmy tylu dobrych ludzi, ale tobie nic się nie stało. Standard. Chrzanić to. Mam dość typków z przymierza.
Myślałem, że nie żyjesz, komandorze. Wszyscy myśleliśmy.
Tak, Kaidan to naprawdę fajna postać z części pierwszej. A w... I powiem wam taką ciekawostkę a propos tej, tego R P G w pie-, y, formy R P G w pierwszej części i podejmowania decyzji. Mm, Jeśli bym wysłał go, y, na Virmirze, żeby on poszedł pomu-, pomóc, pewnie, y, Turia, nie Turianom, zapomniałem jak się teraz nazywała, y, teraz to coś z Mordin, y, żeby on im pomógł, y, to by te tutaj wstała Ashley, ale ja wolałem, żeby on przeżył i to w sumie za drugim wyborem dopiero dokonałem. Y, I naprawdę był fajną postacią. Dobra, bez przeciągania.
Kopę lat, Kaidan. Co tam u ciebie?
Tylko tyle masz do powiedzenia? Pojawiasz się nagle po dwóch latach i udajesz, że nic się nie stało? Poszedłbym za tobą w ogień, komandorze. Myśl, że nie żyjesz. To było jak utrata kończyny. Dlaczego się ze mną nie skontaktowałeś? Nie dałeś znać, że żyjesz.
To nie była moja decyzja. Ostatnie dwa lata byłem w śpiączce, kiedy Cerberus mnie odbudowywał.
Jesteś teraz w Cerberusie? Garus też? Doniesienia się sprawdziły.
Doniesienia? Już o tym słyszeliście?
Wywiad Przymierza uznał, że Cerberus może stać za znikającymi koloniami. Dostaliśmy cynk, że ta tutaj może być kolejnym celem. Anderson nic nie powiedział, ale krążyły plotki, że żyjesz, że współpracujesz z wrogiem.
Chcę tego samego co Cerberus. Ratować nasze kolonie. To nie znaczy, że wykonuję ich rozkazy.
Naprawdę w to wierzysz? A może Cerberus chce, żebyś tak myślał? Chciałem wierzyć w plotki o tym, że żyjesz, ale czegoś takiego się nie spodziewałem. Porzuciłeś wszystkie nasze ideały.
Kaidanie, znasz mnie. Wiesz, że nie robiłbym tego bez dobrego powodu. Widziałeś to na własne oczy. Zbieracze atakują ludzkie kolonie. Współpracują ze żniwiarzami.
Chcę ci wierzyć, Shepard, ale nie ufam Cerberusowi. Mogą tobą manipulować, wykorzystując zagrożenie ze strony żniwiarzy. A jeśli to oni za tym stoją? Jeśli to oni współpracują ze zbieraczami?
Cholera, Kaidan! Tak się skupiłeś na Cerberusie, że ignorujesz prawdziwe zagrożenie.
Pozwalasz, żeby twoje poglądy na ich historię przysłaniały ci fakty.
Możliwe. A może to ty czujesz się dłużnikiem Cerberusa, bo cię uratowali? Może to ty masz problemy z rozsądnym myśleniem? Zmieniłeś się. Ja wciąż wiem, komu jestem winny lojalność. Służę przymierzu. I zawsze będę. Wracam na Cytadelę. Niech sami zdecydują, czy chcą uwierzyć w twoją historyjkę.
Przydałby mi się w załodze ktoś taki jak ty, Kaidanie. Byłoby zupełnie jak dawniej.
Nieprawda. Nigdy nie będę pracować dla Cerberusa. Żegnaj, Shepard. Uważaj na siebie.
Smutne. <laughs> No ja.
Joker, przyślij po nas prom.
Będę żygał z tęczą zaraz.
Mam już serdecznie dość tej kolonii.
A w sumie mu się nie dziwię. Kaidan to można powiedzieć, żeby to, że był to nasz najlepszy przyjaciel. Mhm. Jest skłonny to powiedzieć.
Kaidan mówi, że przymierze dowiedziało się o mnie i o Cerberusie. Od ciebie?
Mogło mi się wymknąć, że żyjesz i pracujesz dla Cerberusa.
Naraziłeś życie mojego przyjaciela, mojej załogi i całej kolonii, żeby zwabić tam zbieraczy?
Ryzyko było wkalkulowane. Podejrzewałem, że zbieracze szukają ciebie albo związanych z tobą ludzi. Teraz mam pewność. Mówiłem ci, że nie będę bezczynnie przyglądał się, jak żniwiarze i zbieracze rosną w siłę. Poza tym w końcu napadliby na inną kolonię. Gdybyśmy nie mogli przewidzieć na którą, porwaliby wszystkich.
Nie możemy pozwolić, żeby porwali następnych.
Właśnie z tego powodu chcę powstrzymać zbieraczy. Dlatego to robimy, Shepard. Kieruję wszystkie środki na znalezienie przejścia przez przekaźnik Omega cztery. Musimy uderzyć w ich siedzibę. Twoja drużyna musi być silna i zdeterminowana. Nie będzie odwrotu. Ciebie to też dotyczy. Mogę przyjąć, że zakończyłeś wszystkie swoje dawne związki?
Nie twój zakichany interes.
Jeśli to może wpłynąć na misję, lepiej o nich zapomnij. Shepard, kiedy przedostaniecie się przez przekaźnik Omega cztery do siedziby zbieraczy, nie ma gwarancji, że wrócicie. Ty i twoja cała drużyna musicie całkowicie poświęcić się sprawie, by mieć nadzieję na przeżycie.
Ja, <clears throat> teraz nam to jest takim... Daje nam do zrozumienia, żeby, żeby cała drużyna nam była lojalna, ale o tym zaraz powiem.
Biorę ich na siebie, a ty znajdź drogę do siedziby zbieraczy.
Chcę tylko być pewny waszych szans. Wszyscy muszą być w najlepszej formie. Przesłałem ci akta kolejnych trzech osób. Kompletuj drużynę, a ja będę szukał przejścia przez przekaźnik. I uważaj na siebie, Shepard. Zbieracze będą mieli cię na oku.
Tak, fajnie. Chodzi o to, że żebyśmy wykonywali dla, ni dla naszej załogi misje lojalnościowe.
Chyba faktycznie to zrobimy. Skorzystamy z przekaźnika Omega cztery i pokażemy zbieraczom, co znaczy wojna. Nie mogę się doczekać walki, ale trudno nie mieć wątpliwości po tym, co te dranie zrobiły na horyzoncie.
Zbieracze są potężni, ale mamy dla nich parę niespodzianek. Jeśli ktoś może ich powstrzymać, to właśnie my.
Nie mam zamiaru się z tobą kłócić, komandorze. Na horyzoncie zrozumiałem, co robimy i z czym walczymy. Zadbamy o domknięcie paru drobnych kwestii. Inni też chyba chcą zakończyć pewne sprawy.
Hello Jacob. E, misje lojalnościowe. Czyli jak będą na, nam lojalni, to będzie lepiej, tak? I to w ogóle lojalność wszystkich i rozbudowa pełna statku to będzie klucz do... Um, wow. Lag. To będzie klucz do przetrwania misji samobójczej. Um, aha, przejrzyj. Dobra, nic nie mam. Pancerz. Dobra, nie, jest, nie jestem biotykiem, ale się na pewno przyda. Co my tu mamy? Krogańska witalność. Weźmiemy sobie... A, tutaj. Ciężki splot skóry to na pewno się przyda. Ciężki splot skóry, tak. Zawsze staram się wszystko... Splot mięśni. A, jeszcze jeden ciężki splot skóry potrzebny. To, to, to się nic nie przydaje, dobra.
E, I w tym odcinku... Nie tu. W tym odcinku polecimy nam... Wow, ale lag. I przeczytane wiadomości. Dobra. O matko, wesele jedzie.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Kłamiesz, nie ma. E, dobra, po, polecimy sobie na Cytadelę w tym odcinku. Po raz pierwszy i prawdopodobnie to będzie ostatni chyba. Nie pamiętam. Aha, przekaźnik, dobra. Znów zapomniałem przeszukać tych planet wszystkich. Cytadela, dobra. Cy, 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 Cytadela. Praktycznie w pierwszej części <laughs> większość czasu spędziłem na Cytadeli. Ale nie wiem, czy pierwszą część będę nagrywał. Tak. Kurde. Pierwsza część była zarąbista. Fakt, że była czasem je... czasem się powtarzała, tak jak Assassin's Creed jeden. Pewne momenty były cały czas te same. Ale pierwsza część jednak to było to, tak. W ogóle ta kupowanie broni, to, to mnie zachęciło w ogóle do przejścia tej gry. I polecę wam let's playa części pierwszej, jak i drugiej na pewno, znaczy podejrzewam, że może wam się spodobać lepiej niż mi. Jest to Caldern osiem siedem. Link w opisie. Naprawdę wam polecam tego gościa. Sprawdźcie oba let's playe. Naprawdę warto, uwierzcie. On z tego co pamiętam również Wiedźmina dwójkę nakręcił, teraz jeszcze Dragon Age'a kończy. Assassina dwójkę i Brotherhooda. Zaczął, Bat zaczął Batmana Arkham Azyl... Aza... Nie wiem jak to się czyta tą pierwszą część. Druga to Arkham City, pierwsza nie pamiętam, nie pamiętam. Aza... Dobra, przekręcę nazwę i później będzie na mnie. Tutaj obojętnie kogo sobie weźmiemy, chociaż wolałbym ludzi. I na pewno nie kryminalistkę. Chociaż nie. Mm, usuń. Wezmę Garusa i Mirandzie. Akceptuj. A, o, dobra. To się przyda. Hakowanie jest i nie. Ja w spalenie chcę dać. Dlatego sobie chwilkę poczekamy. Przeciążenie. Oczywiście na full. Tutaj nie będzie walki, ale sobie już to dorzucę wszystko. U Garusa jeden, więc nie mam w co pakować.
I chwilkę tu zrobię małe cięcie.